Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na haul kosmetyczny, którego dawno na moim kanale nie było. A że ostatnio zrobiłam zamówienie ze sklepu Nacomi, to pomyślałam sobie, że pokażę Wam, co tym razem kupiłam. Bo jak wiecie, ja od jakiegoś czasu mam w swojej pielęgnacji właśnie kosmetyki tej firmy. Z wieloma z nich bardzo się lubię, z niektórymi troszeczkę mniej. Do zamówienia między innymi skusiła mnie zniżka, którą znalazłam na profilu instagramowym marki Nacomi, ale również stuprocentowe zużycie mojego ukochanego arganowego kremu pod oczy, który został mi właśnie przez Was polecony i tak naprawdę gdyby nie to, że go zużyłam i w międzyczasie znalazłam zniżkę, to nie wiem, czy bym zrobiła to zamówienie. Tak czy inaczej pokażę Wam za chwilę, co kupiłam. Gorąco zachęcam Was, abyście pozostali ze mną do końca dzisiejszego filmiku, dlatego że mam dla Was kosmetyczną niespodziankę. Zanim pokażę Wam, co zamówiłam, zobaczcie, w jakich dwóch uroczych kartonikach to zamówienie do mnie przyszło. Hello My Sweet Natural Beauty. Z boku jest napisane, to dopiero początek czegoś niesamowitego i mam nadzieję, że tak będzie. I cóż mamy w środku? Ja oczywiście już jednym okiem zerknęłam do środka, żeby zobaczyć, co przyszło. Znalazłam tutaj taką karteczkę. Dzień dobry, Twoje zamówienie spakował Tomek, którego serdecznie pozdrawiam. Dorzucił również drobiazg, który na pewno Ci się przyda. Na pewno za chwilę Wam pokażę, co to za drobiazg. Dziękujemy, że nas wybrałaś. Cała przyjemność po mojej stronie. Oczywiście sprawca całego zamówienia to arganowy krem pod oczy. Tak jak Wam mówiłam, bez którego nie wyobrażam sobie swojej pielęgnacji. 15 ml, krem niezwykle wydajny, dość gęsty. Trzeba na początku nauczyć się z nim pracować, ale jest naprawdę rewelacyjny. Drobiazg, który dostałam w tym zamówieniu, to peeling do ciała. I to jest peeling do ciała, który pachnie obłędnie, bo pachnie kawą. I to jest peeling kawowo-cukrowy, który jest naprawdę niesamowity i jest to raczej zapach takiej słodkiej kawy. Ten peeling niesamowicie przypomina mi moje dzieciństwo, kiedy z rodzicami jeździliśmy do Łeby, do moich dziadków i zawsze podczas jakichś takich rodzinnych uroczystości był tort kawowy, który właśnie pachniał jak ten peeling do ciała. Także bardzo serdecznie panu Tomkowi dziękuję i nie wiem, skąd pan Tomek wiedział, że ja od kilku miesięcy jestem totalnym freakiem, jeśli chodzi o peelingi, które kupuję namiętnie, więc ten peeling na pewno mi się przyda. I gdybym wiedziała, że taki peeling dostanę od pana Tomka w prezencie, to nie zamówiłabym peelingu również kawowego. To jest peeling kawowy o zapachu odświeżającej mrożonej kawy. Pachnie nieco inaczej niż ten peeling, który dostałam w prezencie. Ten pachnie bardziej tak wytrawnie, ale też bardzo mocno kawowo. Ja Miałam już jeden peeling z firmy Nacomi o zapachu ciasta z papai, który jest obłędny i pomyślałam sobie, że chcę spróbować jeszcze innych peelingów tej firmy. No i zobaczcie, jak pięknie ten skład wygląda. Pachnie niesamowicie, po prostu niesamowicie. Także mam nadzieję, że ten peeling się u mnie sprawdzi. Ale zostając jeszcze w temacie peelingów, chciałabym Wam pokazać coś, co jest dla mnie totalną nowością. Nigdy czegoś takiego nie używałam. To jest pianka peelingująco-myjąca. Słodka pianka mango. 180 ml. Już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. Pachnie to obłędnie, tak świeżo. To są zapachy moim zdaniem idealne na wakacje. I to jest faktycznie peeling zatopiony w takiej puszystej, obłędnie pachnącej piance. Także no jestem ciekawa, jak się właśnie taka pianka myjąca u mnie sprawdzi. I ostatni kosmetyk z pierwszego kartonika to mus do ciała makaroniki mango. Również wybrałam ten zapach. 180 ml. I już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. To jest też konsystencja, z którą nigdy wcześniej nie miałam do czynienia. Jak się ją dotyka w środku tutaj, to jest takie jakby masełko, ale bardzo takie piankowe, które dosłownie w momencie zetknięcia się ze skórą zmienia swoją postać w taką oleistą. I o ile kiedyś w kosmetykach takie formy oleiste mi przeszkadzały, to od momentu, kiedy zaczęłam używać kosmetyków firmy Nacomi, absolutnie mi to nie przeszkadza, wręcz jestem zachwycona takim właśnie natłuszczeniem. No i nie ukrywam, że bardzo mi się to podoba i jestem, powiem szczerze, wręcz zakochana w konsystencji i w tym, jak te kosmetyki działają, ale nie wszystkie, tak jak powiedziałam na początku. I tak by wyglądała zawartość pierwszego kartonika. W drugim kartonie mam bodajże, tak, 4 kosmetyki. Pierwszym z nich jest pianka botaniczna, oczyszczająca twarz. To jest pianka, która jest pianką wegańską, w 100% biodegradalną i ma w swoim składzie 3 roślinne ekstrakty, które mają za zadanie między innymi działać antyoksydacyjnie, mają oczywiście działanie myjące, oczyszczające, mają również te ekstrakty wspomagać regenerację naszej skóry i również odblokowywać pory, działać kojąco oraz wspomagać przenikanie substancji aktywnych do skóry. Zobaczymy, jak się ta pianka sprawdzi. Ja na co dzień nie używam pianek, bo średnio się one u mnie sprawdzają, ale byłam bardzo ciekawa tego kosmetyku. Zamówiłam również balsam do ciała z olejem makadamia.
Olej makadamia, masło shea, olej kokosowy, ujędrnianie, wygładzanie i działanie antycelulitowe, bez alergenów, parabenów i sztucznych barwników, do każdego rodzaju skóry. I mamy tutaj 200 ml, także zobaczymy. Balsamów z Nacomi nigdy nie miałam, zawsze używałam tylko właśnie maseł, które świetnie się u mnie sprawdzają. I zamówiłam również płyn micelarny do demakijażu, 150 ml. Zamówiłam go z czystej ciekawości, tylko i wyłącznie dlatego, że pierwszy płyn do demakijażu dwufazowy, który zamówiłam z Nacomi, średnio mi się sprawdził. I pomyślałam sobie, że zobaczę po prostu inny. Ale wpadłam też na pomysł, aby nagrać dla Was pojedynek tych dwóch płynów micelarnych z Nacomi do demakijażu. I pomyślałam sobie, że nie będę używać go do momentu, kiedy nie nagram dla Was tego filmu, bo nie chciałabym, wiecie, wyrabiać sobie już zdania na jego temat. Chciałabym faktycznie zobaczyć, jak on będzie działał po raz pierwszy, zmywając makijaż. Także jak myślicie? To jest chyba ciekawy pomysł na filmik. Dajcie mi znać, czy chcielibyście taki filmik na moim kanale. Tak czy inaczej, pomyślałam sobie, że fajnie byłoby porównać właśnie te dwa kosmetyki. I na samym końcu pokażę Wam coś, czego nigdy w mojej pielęgnacji nie było. Jestem bardzo ciekawa tego kosmetyku. Mowa tutaj o naturalnej masce do olejowania włosów, która ma 100 ml, jest w szklanej butelce, jest pompka. Mamy tutaj 7 olei, takich jak arganowy ze słodkich migdałów, makadamia, olej kokosowy, jojoba, inka inchi i olej sojowy. Jak sprawdzi się ta maska do olejowania włosów, to na pewno Wam dam znać, dlatego że pomyślałam sobie, że muszę bardziej zadbać o moje włosy niż tylko mycie ich szamponem, nakładanie odżywki lub maski. I tak naprawdę od czasu do czasu używam jeszcze jakiegoś sprayu, który ułatwia mi rozczesywanie tych włosów, natomiast pomyślałam sobie, że olejowanie to jest naprawdę fantastyczna rzecz, o której mnóstwo już się naczytałam i ten kosmetyk między innymi właśnie w takich artykułach na blogach był bardzo polecany, także tak jak mówię, dam Wam na pewno znać, jak on się u mnie sprawdzi. Jeśli mieliście któryś z tych kosmetyków, które Wam w dzisiejszym filmiku pokazałam, to napiszcie mi, jak one się u Was sprawdzają, lub może używacie innych kosmetyków firmy Nacomi, które chcielibyście mi polecić. I tak jak obiecałam, kochani, na samym początku mam dla Was kosmetyczną niespodziankę, mam dla Was kosmetyki firmy Nacomi. Wygrywają dwie osoby, jedna tutaj na moim kanale, druga na moim profilu na Instagramie, więc jeśli chcecie zwiększyć swoje szanse na wygranie, to zapraszam Was również na mój Instagram. Wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w W tym rozdaniu, to trzeba być po prostu moim subskrybentem i zostawić komentarz pod filmikiem. Kochani, tak wygląda całe moje zamówienie z Nacomi. Ja Was gorąco zachęcam do polubienia Nacomi na Instagramie, dlatego że tam najczęściej pojawiają się informacje o zniżkach w sklepie. Zresztą, kiedy robicie zamówienie w sklepie, zbieracie punkty lojalnościowe, które później można wymieniać i kupować kosmetyki znacznie taniej. Jeśli dzisiejszy filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo miło. Serdecznie zapraszam Was jeszcze raz do rozdania tutaj, jak i na moim Instagramie. A dzisiaj serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i oczywiście zapraszam Was do moich kolejnych filmików. Pozdrawiam.